Dzień dobry. Witam Państwa na naszym spotkaniu mediacyjnym. Ja nazywam się Ewa Kosowska-Korniak, jestem mediatorem z Sądu Okręgowego w Opolu i zostałam przez sąd wyznaczona, aby służyć Państwu pomocą w rozwiązaniu Waszego problemu. Na wstępie chciałabym podkreślić, że udział w naszym spotkaniu mediacyjnym jest dobrowolny, co oznacza, że każdy z Państwa może w dowolnym momencie, bez żadnych konsekwencji, zrezygnować z dalszego udziału w mediacji. Mediacja jest objęta poufnością, która dotyczy tak, w takim samym stopniu mnie, jak i Państwa, co oznacza, że nikt z Was nie może, nikt z nas nie może ujawnić przebiegu mediacji, ani powoływać się na żadne okoliczności ujawnione podczas mediacji. Ja jestem osobą bezstronną, neutralną, niezaangażowaną emocjonalnie w, w spór, który tutaj zaistniał między Państwem. Moim zadaniem, moją rolą jest pomóc Państwu w rozstrzygnięciu tego sporu, w znalezieniu takiego rozwiązania, które będzie Waszym rozwiązaniem, które po zatwierdzeniu przez sąd nabierze mocy wyroku sądowego i zakończy problem prawny. Mediacja jest odpłatna, co oznacza, że po zakończeniu mediacji każda ze stron pokrywa połowę kosztów mediacji. Bardzo istotną kwestią jest to, zależy mi na tym bardzo mocno, abyśmy rozmawiali w atmosferze wzajemnego szacunku, bez jakichś urazów osobistych, bez wypominania sobie przeszłości, koncentrując się na rozwiązaniu problemu biznesowego, który zaistniał między państwem. Zależy mi bardzo na tym, abyście Państwo sobie nie przerywali wzajemnie wypowiedzi. Będę starała się kontrolować ten proces dochodzenia do rozwiązania, do Waszego własnego rozwiązania. Chciałabym jeszcze raz jeszcze podkreślić na koniec, że celem mediacji jest znalezienie takiego rozwiązania, które będzie dobre dla każdej ze stron, które da każdemu z Was poczucie wygranej. Czy wszystko, co powiedziałam do tej pory, jest dla Państwa zrozumiałe? Tak.
Tak.
Czy akceptujecie zasady?
Tak.
Tak. Bardzo dziękuję. W takim razie proszę, aby Państwo się przedstawili. Może zacznijmy od Pani.